Witam Państwa w nowym programie pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Te trzy pojęcia tworzą i konstytuują nam dyskusję w życiu publicznym, nazywanym politycznym, dlatego będę chciał się na nich skoncentrować i podzielić się z Państwem swoją własną refleksją na tematy związane czy kryjące się za tymi pojęciami. Moje wypowiedzi będą budowane wokół trzech równań, które te pojęcia stanowią. Zatem polityce, która równa się pieniądze plus władza, władzy, która równa się polityka plus pieniądze i pieniądze, które równają się polityce plus władza. Przypomnę Państwu, że jestem od dwudziestu pięciu lat ekspertem Centrum Adama Smitha, pierwszego think tanku ekonomicznego, który rozpoczął swoją działalność już we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, zatem chwilę po historycznych wydarzeniach i przemianach ustrojowych, a z wykształcenia jestem inżynierem elektrykiem i ekonomistą. Zajmowałem się przez całe życie zawodowe pracą menedżerską, byłem przedsiębiorcą i również miałem przygodę z samorządem terytorialnym. Mam nadzieję, że refleksja i wnioski z niej wynikające, którymi będę chciał się z Państwem podzielić, będą dla Państwa ciekawe. Zatem zapraszam na pierwszy odcinek. Albert Einstein, wybitny fizyk, swego czasu stwierdził, że powtarzanie tych samych czynności i oczekiwanie odmiennego rezultatu jest co najmniej nieroztropne. W niektórych tłumaczeniach ta fraza jest bardziej brutalna, ja przyjąłem tą najbardziej dyplomatyczną treść. Patrząc i słuchając wystąpień liderów partii rządzącej z ostatniego weekendu, kiedy to spotkali się w ramach kongresu nazwanego Ulem, można by odnieść wrażenie, że nie znali lub zapomnieli o tej frazie. Zapomnieli o tym, skąd bierze się bogactwo narodów, czyli to, co jest głównym odkryciem patrona fundacji, której działam od dwudziestu pięciu lat. Otóż Adam Smith, wybitny filozof, prawnik, publicysta końca osiemnastego wieku, zauważył, a wręcz odkrył, że źródłem bogactwa narodów jest praca. Dobrze zorganizowana, efektywna i solidnie wykonywana. Zatem bogactwo bierze się z pracy. A jak się bierze z pracy, to nie może brać się z rozdawnictwa, ponieważ rozdawnictwo jest możliwe tylko wtedy, kiedy praca, ludzie w nią zaangażowani wytworzą odpowiednią nadwyżkę, którą będzie można się podzielić z innymi.
Dlatego też ten brak podstawowej wiedzy i ekonomicznej, i refleksji związanej z przesłaniem Einsteina powoduje daleko idący niepokój, gdyby wziąć na serio te deklaracje, które padały. Bo zwróćmy uwagę, że driverem rozwoju gospodarczego ma być z jednej strony fetysz inwestycji zagranicznych, temu ma służyć utworzenie z Polski jednej wielkiej wolnej strefy, ale dla inwestycji zagranicznych, a z drugiej strony eskalacja programów socjalnych rozdawniczych, których najbardziej widocznym i symptomatycznym ma być deklaracja podniesienia świadczenia pięćset plus na osiemset plus. Zacznijmy od fetyszu inwestycji zagranicznych. W naszym rządzie, najliczniejszym w historii trzydziestoletniej trzeciej Rzeczpospolitej, nie ma prawie żadnego ekonomisty ani technokraty, są natomiast humaniści. Dużą reprezentacją są humaniści o wykształceniu historycznym. I aż dziw bierze, że ta grupa naszych rządzących nie odrobiła tak elementarnej lekcji, jak przeanalizowanie przyczyn upadku słusznie minionego ustroju. Zaczęli tym programem, który ogłosili w ostatni weekend, a w zasadzie kontynuacją tego, co dotychczas robili, nie pomni powiedzenia i refleksji Einsteina, kontynuować działania, które doprowadziły do upadku P R L u. Otóż mieli do wyboru naśladowanie programu rządu generała Jaruzelskiego z początku lat osiemdziesiątych, właśnie skoncentrowanego na rozdawnictwie i rozpaczliwym wołaniu o pieniądze z zewnątrz, te mityczne dolary, które miały podtrzymać nieefektywny system, albo wyciągnąć wnioski z fiaska tej polityki i odwołać się do tego, co ten sam rząd zaproponował na koniec swojego funkcjonowania, czyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, kiedy to minister, minister Mieczysław Wilczek wprowadził swoją słynną ustawę. Przypomnijmy, że miało to miejsce dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Co ta ustawa mówiła? Ano mówicie to, że każda działalność gospodarcza jest dozwolona i że wszystkie podmioty i wszyscy, którzy chcą podjąć tą działalność, działają na równych prawach. Ustawa ta mówiła poza tym, że licencji podlega tylko jedenaście dziedzin działalności gospodarczej, tak oczywistych jak eksploatacja kopalin, handel bronią, produkcja leków czy usługi detektywistyczne, ochroniarskie. Mało tego, w tym samym paragrafie, gdzie jest wymienione te jedenaście dziedzin, jest zapis, dzisiaj zupełnie nie do pojęcia. Mianowicie, że rząd na drodze rozporządzenia może skreślić z listy dziedzin wymagających licencji te, które uzna za właściwe. Zatem zupełne odwrócenie tego, co dzisiaj ma miejsce.
Dla porównania dodam, że dzisiaj tych dziedzin reglamentowanych, czyli wymagających licencji, koncesji czy specjalnych pozwoleń, jest ponad trzysta. Zatem dzisiejszy rząd, mając do wyboru doświadczenia złe z początku lat osiemdziesiątych lub w sensie tworzenia prawa i warunków do rozwoju gospodarczego z końca lat osiemdziesiątych, wybrał oczywiście te złe. Dlaczego? Bo jest rządem etatystycznym. Przypomnijmy najprostszą definicję etatyzmu. Otóż jest to koncepcja podporządkowująca cele i oczekiwania indywidualne i grupowe państwu. Najsilniejszą jego emanacją były trendy polityczne z przełomu lat dwudziestych i trzydziestych ubiegłego stulecia, które w programach gospodarczych czy ekonomiczno-gospodarczych zmaterializowały się w najbardziej widoczny sposób w Włoszech Mussoliniego i w trzeciej Rzeszy. Druga Rzeczpospolita, rządzona przez sanację, również nie była wolna, a wręcz była niewolnikiem tego trendu ze wszystkimi negatywnymi jego skutkami. Zatem odwoływanie się dzisiaj do tej skompromitowanej i zweryfikowanej negatywnie idei politycznej w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku jest dowodem nie tylko braku roztropności, ale też swego rodzaju analfabetyzmu historycznego, szczególnie najnowszej historii gospodarczej świata i również naszego kraju. Nie kto inny, jak to środowisko, które sprawuje dzisiaj władzę, mówiło wielokrotnie, że Polska została wyprzedana w pierwszej dekadzie po zmianach ustrojowych kapitałowi zagranicznemu za bezcen. No to trzeba być konsekwentnym. To dobrze czy źle, że tak się stało? To dobrze czy źle, że sprzedawaliśmy przez wiele lat tanią siłę roboczą, oddając całą wartość dodaną tym, którzy tutaj zainwestowali relatywnie nieduże pieniądze. To, co najbardziej martwi w tej wypowiedzi, to kompletny brak refleksji nad szansami rozwoju siły ekonomicznej kraju i narodowej gospodarki w oparciu o polski żywioł gospodarczy, czyli sektor M S P, małych i średnich przedsiębiorstw, które już dzisiaj zatrudniają dwie trzecie pracowników i wytwarzają blisko połowę P K B, czyli bogactwa narodowego. Nie było na temat tej grupy ani jednego zdania. A ta grupa przedsiębiorców dysponuje według oficjalnych danych kwotą co najmniej dwustu miliardów złotych, które mogłaby w przyja-, w sprzyjających warunkach zainwestować. Nie musielibyśmy żebrać po świecie inwestycji, do których nasz dzielny rząd dopłaca. Przypomnijmy, że istotą takiego dopłacania do inwestycji koncernów koreańskich, niemieckich, amerykańskich czy francuskich jest nic innego jak to, że polski mały i średni przedsiębiorca, polski konsument dopłacają do gigantów światowych po to, żeby oni utworzyli u nas fabrykę i żeby z tej fabryki czerpali zadowalające ich zyski, bo w innym wypadku tej fabryki by tutaj nie ulokowali. Przy okazji dowiedzieliśmy się, jaki jest rzeczywisty poziom inflacji. Przypomnijmy, że świadczenie pięćset plus zostało wprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku. Jeżeli dzisiaj z ust lidera grupy rządzącej słyszymy, że ma być podwyższone do ośmiuset złotych, to wskazuje, że spadek siły nabywczej tych pięciuset złotych z szesnastego roku do dzisiaj wynosi sześćdziesiąt procent. I to jest realna miara inflacji mierzonej wzrostem cen dóbr konsumpcyjnych, a tym samym spadkiem siły nabywczej pieniędzy, które w pocie czoła co miesiąc wypracowujemy. Warto też zwrócić uwagę, że przy tym dzisiejszym rozchwianiu finansów publicznych i wygenerowaniu gigantycznego, nierejestrowanego długu, o czym mówi raport Najwyższej Izby Kontroli, dodatkowo ordynuje się wzrost świadczeń socjalnych z czterdziestu na sześćdziesiąt cztery miliardy złotych rocznie, bo taki byłby praktyczny wymiar zwiększenia pięćset na osiemset. Tutaj również brak jest refleksji historycznej, ponieważ przywołany przeze mnie rząd generała Jaruzelskiego w pierwszych latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku rozbudował świadczenia społeczne w formie łapówki dla złagodzenia skutków politycznych wprowadzenia stanu wojennego do gigantycznej kwoty stanowiącej osiemnaście procent produktu krajowego brutto. osiemnaście procent. Niemalże co piąta złotówka była wydawana na różnego rodzaju świadczenia. Dzisiaj jest to już kilka procent i zbliżamy się w kierunku dziesięciu, bez refleksji, że konsekwencje tego programu muszą być takie same jak te z lat osiemdziesiątych. Dodatkowymi negatywnymi skutkami rozdawnictwa pieniędzy, których w dodatku nie ma, przypomnijmy, jest też wywoływanie niepożądanych postaw. Z jednej strony demoralizowanie tych grup, które koncentrują się na wyłudzaniu kolejnych świadczeń, z drugiej wypychaniu ludzi z rynku pracy. W latach osiemdziesiątych na skutek rozdawnictwa, o którym przed chwilą mówiłem, z rynku zostało wypchniętych ponad siedemset tysięcy ludzi. Dzisiaj na skutek tego rozdawnictwa, które obserwujemy od roku dwa tysiące szesnastego, odeszła z rynku pracy podobna liczba osób. Dlatego tak dramatyczne braki w niektórych sektorach i konieczność importu zewnętrznej siły roboczej, której główną emanacją są nasi południowo-wschodni sąsiedzi. Reasumując, należy zauważyć, że nieznajomość podstawowych praw ekonomii, nieznajomość własnej historii, historii gospodarczej, nieznajomość wreszcie bardzo ciekawej i trafnej refleksji jednego z najbardziej genialnych fizyków powoduje, że będziemy nadal uczestniczyli w tańcu chochoła, tego, o którym pisał Wyspiański w swoim fantastycznym narodowym dramacie. Katon Starszy, filozof, polityk i myśliciel rzymski, żyjący na przełomie trzeciego i drugiego wieku przed Chrystusem, miał zwyczaj kończyć każde swoje wystąpienie w Senacie frazą: a poza tym sądzę, że Kartagina powinna zginąć. Kartagina, która była wtedy głównym oponentem w rozwijającym się Imperium Rzymskim. Na koniec tego wystąpienia chciałbym się podzielić z Państwem własną refleksją zaczerpniętą z nieśmiertelnego Stefana Kisielewskiego, mianowicie socjalizm, który przyjmuje dzisiaj formę etatyzmu, to jest taki ustrój, który wprowadzony na Saharę spowodowałby brak piasku.